Hejo, witam Cię serdecznie w jesiennej minutce dla Ciebie. Oj, smutna tutaj karta nam się pokazała. Coś rozdziera Twoje serce, krzyczysz wewnątrz i nie możesz się z czymś pogodzić. Przypatrują się temu dwie osoby. Jedna patrzy wprost, druga udaje, że ją to obchodzi mniej, ale cały czas jest przy tym obecna. Te osoby współczują ci i chcą ci pomóc, ale ty nie dopuszczasz nikogo do siebie. Potrzebujesz chwilowo sam, sama pobyć z tym smutkiem, ale wiesz i czujesz, że tak naprawdę masz wsparcie. Ten czas jest po to, żeby wprowadzić zmiany do swojego życia, do twojego życia. I już więcej nie dasz sobą pomiatać, traktować się w sposób taki jak do tej pory, a z brakiem szacunku. Tamte czasy już minęły. Po wielkim bólu, który teraz przechodzisz, będziesz już mądrzejsza, mądrzejszy o to doświadczenie. Będziesz wiedział, wiedziała, jak poszywać to poranione serce, komu ufać, a kogo zostawić daleko w tyle.